Cześć, Bangladeszu. Tu masz w miskach, patrz. Tu masz, o, ślimaka masz, który ci wchrzania ten. Twoje śniadanie, drugie czy trzecie, bo to już po prostu już chyba siódme jesz. Muszę wam jakiś karmik zrobić taki dystrybucyjny. Dobra, tu mamy lampę taką do zmywania, ale jest jeszcze jeden problem związany z tym, że tu jest ciemno. Bo tu się ogień pali, fajnie, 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 ale to, co jest na ogniu, no to nie widać, kurde, czy jest dobrze zrobione, źle zrobione, tam czasami głębiej, nie głębiej i tak dalej. No i tu by się przydała jakaś lampa. I teraz, kurczę, taką lampę zanabyłem drogą kupna, taką lampę, o, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać. O, i taką lampę trzeba by było tu przywiesić gdzieś w tej pozycji, żeby ona po prostu nie spłonęła od żaru, ognia i tak dalej. Teraz sobie bierzemy tu, cyk, o, świecimy, świecimy sobie i odkładamy. Pytanie, kurde, czy tak zwany inteligentny klient będzie w stanie odłożyć tą lampę. No ale spróbujemy. Mam nadzieję, że ona się nie spali, kurczę, jakoś bardzo szybko. Cyk, cyk. Zobaczymy. Ale co byś chciał tu? Co? No, przecież to trzeba tutaj wsadzić. Tylko że nie zrobili wyjścia na przewód. Czyli jak to będzie tak, o, to przewód musi wychodzić z tej strony, tu.